Cześć, siemano wam wszystkim, jestem Grajekization i witam was w kolejnym odcinku serii Happy Wheels, szczęśliwych kółeczek. I dzisiaj zagramy sobie, no już mówiłem, że <laughs> Happy Wheels to nie wiem, co już mam powiedzieć, ale to jest mapa Obstacle Course, a chciałem Happy Wheels Idea. No i nie tam, gdzie jeszcze pojechałem, no to... Trochę nudne. Dwa. O, jasne. Lecisz dalej, dalej, dobrze, dobrze. Jestem skazany. <laughs> Pewnie zauważyliście moje nowe intro na początku. Na początku jest podobne, ale już tak po tym jest normalnie mocne. A jeszcze zapomniałem o playcouncie. Free Throw Challenge. W końcu wróciłem do domu, jest już po feriach. <laughs> Boże, jak ja rzucam, nie wierzę! I co teraz? O, coś mi się tam włączyło. O, znowu. Może będzie w piątek, wyjdzie odcinek z Crisisa i może będzie multiplayer. Ale to zależy. Ale nie no, Crisis na pewno będzie, jeśli mi będzie nagrywało, bo może mi nie nagrywać. A może jeszcze zrobić live'a i... Boże, nie do przejścia, co najmniej nie dla mnie. Slender Demo. Easy Pogo Cars. <clears throat> I weźmiemy sobie murzynka. No, zapomniałem, że to Pogo. Gdzie jest Pogo tu?
Zapomniałem. Shift. Oh yeah. How do you do that? He! Będę masę pod... Kurde. Myślałem, że się uda. Piu, piu. Będę cheaterem, pewnie musiałem na górze przejść. Tak to się robi, wy tak nie potraficie. Tylko Grajek tak potrafi. Zaczyna to być nudne. O ja. Nie, wypadnę poza mapę. Na główkę do piłek. Nigdy jeszcze w to nie grałem, w te piłki. Więc to jest nawet fajne. Jak na pierwszy raz idzie mi całkiem dobrze. Tylko że nie ma tam takiego jak u innych, że normalnie tyle piłek, że przejść się nie da. A co jest? Ja klawiatury nie trzymam, ej. Halo. O, o, o. O, dobra. Pewnie jakiś bug był. Bo dopiero intro pobrałem moje nowe, no to... Jej! O, już 3 minuty chyba będą. No, 4 nawet. Basketball? <clears throat> Nie, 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 to z jok tego. Z jokha szkoda, bo chcę GTA 4 pobrać, tylko że... Tylko raz na odpalenie komputera mogę. Już raz zrobiłem i przypadkowo wyłączyłem. <laughs> Uhu. Jej! Aha. Yeah. Spoko. A polecam kanał. Poczekajcie chwilkę. Ej! A, bo ja przecież to mam Happy Wheels na necie, zapomniałem, Boże.
Wy mi tam trochę sobie... Da się przejść? Nie da. Kurczę, zapomniałem, jaki kanał polecić. Dobra, to już sobie oglądajcie. Bo mało spotyka się takich ludzi, co komentują w taki pozytywny sposób jak ona lub on, a chyba ona, bo napisała poddałam. Skrzynka odbiorcza. Aleluja. Dobra, skrzynka odbiorcza. The Olo Piccolo. Polecam kanał Olo Piccolo też. O, polecam kanał Vanessa Page, <clears throat> bo napisała coś takiego i że ona się po prostu poddała. Podziwiam cię, że nagrywasz pomimo tego, że ktoś cię krytykuje. Ja się poddałem tuż po tym, jak pewien użytkownik po mnie pojechał. Uważam, że należy ci przynajmniej 100 widzów, za co ci serdecznie dziękuję na start. Polecam cię znajomym i to też dziękuję. Polecam ponownie kanał Vanessa Page. No i ja bym nie chciał, żeby ona się poddawała, bo ja to, co robię, no to po prostu lubię i no tyle. <clears throat> Dobra, przejdziemy już do gry. Tylko wyłączę. Free Fall Extreme. Vanessa Page. <laughs> Dobra. Ale lubię właśnie. To jest jedno z moich ulubionych planż, że kółka i... Szczególnie jest fajne, jak jest poziom Chuck Norris lub PewDiePie. Dzisiaj jest 9, a to na 11. Dobra. Experimental. The best. What the fuck? Little skull. Skill. A ja nie... Nie, ja jestem po prostu master. Ha! Ha, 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 ha. Profesjonal. Ole przewrotka. Ech. X. 3. Fuck. Aha. Tak jestem master, nikt mnie nie pokona. Oh yeah, oh yeah. Heart donation nie lubię. O, no, no, no. Mega Run. Lubię to. Chyba. Nie! Kurde, znowu nie potrafię. Co ja potrafię raz na miesiąc?
Lecisz! Ja mam tak, że potrafię dziadka zrobić, głos dziadka, podobnego do Tivolta, ale chyba raz na miesiąc, bo wczoraj zrobiłem już drugi raz, a miesiąc temu pierwszy raz, więc nie wiem, co jest. Dobra, chodź. Jimmy. A, dobra, dobra, bo ja myślałem, że to może mnie te górne zabić. Aha. Mam ci gdzieś, synu. Jestem master. Woo! Dziwnie będzie, bo ja raz przesłałem 21-minutowy filmik. I teraz jak okaże mi się, że już mogę przesyłać filmy powyżej 15 minut, no to trochę się zawalę, bo będą dwa odcinki z Happy Wheelsa o nazwie Happy Wheels z Grajkiem 2. One killed him. Kill him. Oh. Hello. Tato. Jednym malusieńkim kroczkiem. Ha, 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 ha. To... A wy nie wiecie, jak to się robi. Daddy! I love JB! Fuck you! Matrix. Umba. Aha. No co, przejechać nie mogę? Ja chcę zabić. Fuck. Dobra, something stupid to kill him! Co jest? Cheater, cheater. I'm your... Miałem takiego laga, że nie widziałem, czy go zabiłem, czy to w ogóle przyszedłem bez szkody, ale... No. Nie będę się już kłócił. Exit to menu. 11 minut. Jeszcze tam... March of Delight. Horror Town. Nie. Jetfall. Może być ciekawe. <clears throat> Dobra, bym teraz powiedział dziadka, ale skoro potrafię tylko raz na miesiąc, to... A ja myślałem, że będę spadał. To się nazywa powoli po śmierci. Dobra. Ech. Gotowy. Jadę.
Grajek liczy. Widzicie? Ja to odkryłem, że jak się je tego. Się je jetpacka, to się... Jetpack. Jej, <laughs> punkt początkowy. Restart? No dobra, restart. Video Gamer. Video Gamer. Epic Gamer. Kurczę. Z dwóch. Pokaż wiadomość. O, ciocia przysyła wiadomość. Dobra, popiszę i będę grał. Dobra, nie no, przerwy już nie będę robił, bo to jest koniec tego odcinka. Żegnam was, jestem Grajek i zatem komentujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz polecam kanał Vanessa Page. No, narka.